Ten pan to powinien już się iść i leczyć.
Czapka mi się podoba, ale pan Kaczyński mi się nie podoba.
Ja też mogę się ubrać w tej chwili za Lollobrigidę i też udawać taką.
Cały czas reklamuje polskość.
No i koty lubię, koty ma, koty.
Czyli kocha Polskę i koty.
No, no dobrze.
Ty kochasz i ja kocham i on kocha.
Tak, kocha siebie chyba.
A my jego kochamy.
Nie kocha ludzi przede wszystkim.
W trakcie niedzielnego pikniku rodzinnego w Woli Rzędzińskiej Jarosław Kaczyński nie szczędził mocnych słów.
Prawdziwa komuna dzisiaj to jest P O.
Prawdziwą rewelacją okazała się jednak patriotyczna czapka prezesa.
Przepraszam Państwa, że w czapce, no ale zalecają, żeby być w takiej temperaturze, przy takim słońcu w czapce.
A wszystko pod hasłem z miłości do Polski. To nie pierwszy raz, kiedy prezesowi towarzyszą takie patriotyczne atrybuty. W dwa tysiące siedemnastym roku powszechny zachwyt wzbudziła biało-czerwona peleryna przeciwdeszczowa. Dziś można już z pewnością stwierdzić, iż prezes posiada komplet narodowego stroju. Czy Jarosław Kaczyński kocha Polskę? Sasza, zabieraj kamerę. Idziemy na miasto zapytać Polaków.
Proszę pana, ten pan to powinien już się iść i leczyć.
Ale co, Jarosław Kaczyński?
Tak.
No ale niech pani zobaczy, bo tak, uwagę zwróciła właśnie jego czapka z orłem. Wcześniej, w dwa tysiące siedemnastym roku miał taką pelerynę.
Proszę pana, niech ten człowiek się leczy. Niech on się leczy.
Czyli...
Niech on nas zostawi w spokoju.
No ale on mówi, że to z miłości do Polski, tak?
Tak, on tak kocha Polskę, to z tej miłości niech, proszę pana, odejdzie. Niech sobie weźmie kotka, pogłaszcze go z miłości. Tak mu Glapiński doradzał ostatnio.
Czy Jarosław Kaczyński kocha Polskę? Jak pani myśli?
Jak najbardziej.
A dlaczego? Tak pani uważa?
Cały czas reklamuje polskość.
Cały czas reklamuje polskość, nawet właśnie jak takie czapki wkłada, o, albo taką pelerynę właśnie, biało-czerwoną.
tak, Jak najbardziej, symbole.
Że symbole i że tak emanuje polskością.
Oczywiście.
Czyli jak najbardziej na plus takie gadżety.
tak, Tak, jak najbardziej.
Nie, on Polski to nie kochał i nie kocha, bo jest taki okrutny, że, że trudno powiedzieć w wprowadzeniu nienawiści Polaka do Polaka, człowieka do człowieka. Nie, dziękuję.
To jest kpina miłości do Polski. Przecież on nie kocha Polski.
A dlaczego nie kocha Polski?
No bo przecież on ją rujnuje. Nie czuje tego pan?
No ale ma takie, taką czapkę, tu pelerynę.
A czapkę to proszę pana, ja sobie też mogę się ubrać w tej chwili za Lollobrigidę i też udawać taką.
Czyli to, czyli to tylko tak na, na zewnątrz, a nie w środku, nie w sercu.
Ale proszę pana, no ewidentnie mm. są fakty. Fakty. My, my wszyscy czujemy to. Okradają nas po prostu na, na oczach.
Czyli nie przekonuje pani tak prezes w czapce biało-czerwonej?
Nie, nie, wie pan, e, tak jak mówię, może...
Bo tu niektórzy mówią, że taki wielki patriota właśnie.
Ła, nie, proszę pana. Jeszcze, jeszcze bym mogła dyskutować co do patriotyzmu jego brata, bliźniaka, był który świętej pamięci, ale do tego Absolutnie do niego nie.
Nie. Że nie. Nie przekonuje pani.
Nie.
Nie kocha.
Nie kocha? A, dla...
Polaków nie kocha też.
A dlaczego? No ale niech pani... A nie podoba się pani ta czapka taka, no...
Yy, czapka mi się podoba, tylko pan Kaczyński mi się nie podoba.
A taka pe...
Znaczy jego y, idee.
A, a ta peleryna, jak kiedyś taką włożył?
No to takie... Y, należy szanować barwy narodowe i to, to dla mnie to takie jest uwłaczające. Nawet i ta czapeczka, wie pan.
A, czyli że tak nie ten. No bo on mówił, że, te, że upał jest, dlatego tak przeprasza za tę czapkę, ale że...
No raczej nie, nie. My nie ma... Tak. To słomianą, słomiany kapelusz niech założy.
A, czyli bardziej by się nadawał słomiany.
Chodzi mi o te barwy narodowe, wie pan. My nie dbamy o, ani o flagę. Oj, przepraszam.
No nic się nie stało.
To, to trzeba honorować, no jak się kocha, prawda?
Honorować. Mm.
Trzeba kochać sercem, a nie...
A nie tak.
Dla mnie to jest takie... No nie, B.
Mm. A pan jak uważa? Bo w niedzielę Jarosław Kaczyński występował pod hasłem z miłości do Polski, że nie.
A, wie pan, to nie interesuje to. Mówię wyraźnie.
Że nie, ale bo pytamy o tę...
Słucham?
Czapka się panu podoba, prezesa.
Czapka tak, ładna, ładna, tak.
Czapka ładna i peleryna też.
Tak, czapka ładna.
No bo pytamy, czy y, prezes kocha Polskę. Pytam.
Tak, no i koty lubię, koty ma dwa, koty, koty.
Czyli kocha Polskę i koty.
No, no dobrze, koty, ja też mam kotkę jedną.
Pytamy się o czapkę, czy się podoba, biało-czerwona.
No ładna, ładna.
Ła- ładna.
No.
Czyli jak najbardziej na plus. Bo pytamy się, czy on kocha Polskę.
Tak jest. No, chyba kocha.
Chyba kocha. Jak ma czapkę, to kocha.
Ty kochasz i ja kocham, i on kocha.
Wszyscy kochamy.
Wszyscy kochamy.
Okej.
Panie, weź mi pan go nie...
No bo pytamy, czy on kocha Polskę.
nie. Tak, strasznie, kurczę. To jest...
Że nie kocha.
No pewnie, że nie.
No a w dwa tysiące siedemnastym roku jeszcze miał taką pelerynę ładną, biało-czerwoną.
No.
No to tak chyba, no kocha. No nie.
Tak, kocha siebie chyba.
Siebie, a nie Polski.
No, do, dokładnie. Nie pokaże mi go pan, kurczę, bo nie mogę patrzeć na, na niego.
Czyli... A, czyli no... Czyli tak panu nie podoba się ta czapka?
W ogóle.
W ogóle.
On mi się nie podoba, jego, jego ubiór też nie.
Czy Jarosław Kaczyński rzeczywiście kocha Polskę?
Oczywiście,
A dlaczego?
bo robi wszystko. Te zmiany są wszystko dla Polski, niech pan.
No bo wie pani, no niektórzy mówią, że właśnie jest odwrotnie i tak właśnie zbieramy opinie ludzi.
Tak, T V N tak mówi.
Że nie kocha? A dlaczego?
Nie kocha. Proszę pana, bo nie kocha.
No ale ma taką czapkę piękną, tu pelerynę, to niektórzy...
Ale nie szkodzi. Wie pan co, e, e, samymi e, e, takimi symbolami to nie ma nic wspólnego symbole z kochaniem Polski.
Czyli nie kocha.
Nie, nie kocha ludzi przede wszystkim.
Może się ubierać jak tylko chce, ale pomysły ma nieziemskie i wie pani,
Ale... Ale nie.
Takiego?
nie daj Panie Boże.
Bo...
A co?
No bo tak, w tę niedzielę Jarosław Kaczyński występował w Małopolsce.
Wiem, wiem.
Właśnie i pod hasłem z miłości do Polski założył taką patriotyczną biało-czerwoną czapkę. I pytamy Polaków, czy kocha Polskę.
Tak.
E, czy my kochamy?
Czy, nie, czy Jarosław Kaczyński kocha?
No na pewno kocha.
Że na pewno kocha.
A my jego kochamy.
Czyli ta czapka jest taką emanacją tej miłości. Bo w dwa tysiące siedemnastym roku miał jeszcze taką pelerynę biało-czerwoną, no i teraz ma komplet.
Tak, tak. A pan...
Tak niektórzy mówią, że tu peleryna, czapka i że to jest taki...
Aha. Mhm. Ale nie podobało mi się, że przepraszał za to, że ma czapkę.
Że ma czapkę, że nie powinien przepraszać, no bo on miał tę czapkę, no bo gorąco było.
Ale to świadczy o jego pokorze i skromności.
I kulturze osobistej, i takiej etykiecie.
I kult. A to, to już bezwzględnie, tak, tak.
No bo wie pani, on tam też mówił, że jak było P O, to oni tylko piłka, winko i cygarko.
Mówi, że piłka też dobra, ale trzeba też mieć w głowie coś, nie?
A, no tak. I Jarosław Kaczyński ma w głowie i na głowie też.
<laughs> No, oczywi- oczywiście, że tak. I całe życie poświęcił dla nas, dla Polski.
A no wie pani, no na przykład pani tu wcześniej, co przed panią się wypowiadała, no to tak mówiła, że nie bardzo.
No nie wiem dlaczego, nie mogę zrozumieć. Po prostu chyba nie, nie widzą tego świata, który jest rzeczywiście. Tylko bujają w, no, w obłokach, w T V N-ie.
Czyli, podsum- czyli podsumowując, Jarosław Kaczyński kocha Polskę.
Tak, a my jego kochamy.
No wie pan, no, no czapka to, to trudno powiedzieć, czy czapka to jest jakimś wykładnikiem miłości do Polski, no więc...
No, w dwa tysiące siedemnastym roku miał taką pelerynę biało-czerwoną. No to tak lubi chyba.
No wie pan, nie, nie wiem, no nie, nie, tru, trudno mi powiedzieć, no głosi, że lubi, że kocha, no a czy kocha rzeczywiście, to nie wiem.
No pewnie, że tak.
A dlaczego pan tak uważa?
Dlaczego? Z jego wypowiedzi, z jego postawy na przestrzeni wielu lat wskazuje na to, że kocha Polskę. I ludzi szczególnie, ludzi, którzy nie są zbyt zamożni.
No bo właśnie wczoraj Jarosław Kaczyński powiedział, że Platforma Obywatelska to komuna, tak powiedział. I powiedział, że tam to tylko piłka, winko i cygarka.
Komuna, komuna to może trochę przesadził, ale to jest taka partia, która, które, które, która, której zależy tylko na stanowiskach i na, na obsadzeniu miejsc w rządzie.
A tam P O mówi, że to oni tak sobie te stołki właśnie pozajmowali.
Bo to, bo to, bo to, to jedni na drugich i to tak w kółko leci, no.
Tak. Mhm. A panu podobają się takie gadżety patriotyczne jak czapka? O, tutaj kiedyś taką pelerynę miał Jarosław Kaczyński. Co pan o tym myśli?
Podoba mi się.
<laughs> Jeśli nosi takie czapki, trzeba taką czapkę założył, wydaje mi się, że tak.
No a wcześniej jeszcze miał taką pelerynę w dwa tysiące siedemnastym roku biało-czerwoną.
Aha. Nie, jest to na pewno człowiek, który jest wielkim patriotą.
Wielkim patriotą.
Proszę pana, uważam, że tak.
Jak najbardziej na plus.
Jak najbardziej na plus.
A dlaczego jest patriotą? Tylko dlatego, że tam czasem włoży czapkę, czy że działania też takie?
Nie, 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 nie. Bardzo działania. Chodzi o działania właśnie jego. Od piętnastego roku niestety widzimy bardzo dużą poprawę na rzecz i bezpieczeństwa, na rzecz gospodarczy, gospodarki i na przykład w kwestii naszego uzbrojenia.
Mm.
Naprawdę jest o wiele lepiej.
No bo wie pani, no teraz z kolei opozycja robi taką aleję milionerów i mówią, że oni bardzo dużo pieniędzy tam zabrali.
Tak, tak. Tak, ale oni tam wtedy więcej zabierali, proszę pana.
Czyli P O jeszcze więcej zabierało.
I jeszcze wie, oczywiście, że tak. No przecież pracując w spółkach, na takich stanowiskach wysokich jednak dostawali bardzo duże pieniądze.
No właśnie, no bo to...
A to, co to w tej chwili to, co biorą, jeżeli nawet z, z Orlenu, tak, bo oni się czepiają bardzo często do Orlenu. Uważam, że temu człowiekowi się jak najbardziej słusznie należy takie pieniądze.
Ale prezesowi Orlenu, Danielowi Obajtkowi.
Orlenu, oczywiście, tak, tak.
A dlaczego ma nie kochać?
No a...
A jak pan myśli? A pan kocha?
No ja... No ja kocham, no ale ja tylko...
Ja też. A on nie?
No ja... Z... No my pytamy Polaków, no wie pan, no bo niektórzy mówią, że...
No, no więc, a dlaczego ma nie kochać?
No bo no niektórzy mówią, wie pan, że robią te aleje milionerów i że tylko tam biorą te pieniądze, no to pytamy właśnie Polaków jak...
Proszę pana, jak Tusk dojdzie do władzy, to będą jeszcze lepsze numery i dwa razy takie jak teraz są, jeżeli w ogóle są, bo wy młodzi to ktoś tam strzeli, wie pan, jakąś myśl i we wszystko uwierzycie.
A jak wy uważacie, czy patriotyczne gadżety prezesa są godne, a może są po prostu urocze, a być może nie przystoi, by emanować w barwy narodowe? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli materiał ten przypadł wam do gustu, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowych treści na kanale. Eryk Błaszak, goniec kropka p l.